Siemanko, z tej strony Adi. Szybki wstęp muszę dograć, bo nie nagrałem oczywiście. W tym odcinku zobaczycie, jak montuję okna dachowe i sprawdźcie, jak sobie z tym poradziłem. Z góry dziękuję wszystkim subskrybentom, dziękuję wszystkim za lajki, za komentarze, dziękuję też, że jesteście i wspieracie. Dzięki Wam mogę się rozwijać i powstają <laughs> zajebiste odcinki. Także zapraszam do oglądania.
Zamówiłem okno dachowe z AliExpress. Zobaczymy, co mi tu przyszło. Co to za skarby. Cyk. A czym to otworzyć? No i dobra, otwieramy. No, żeby nie było, że to uszkodzone. Jest. Ale Chińczyk. Wow. Chińskie znaczki, ja pierdolę, co tu przyszło? Kurwa, by sobie darowali te znaki. Dobra. Tylko tyle? Ale mi okno. <laughs> Chyba wentylacja, a nie okno. A tak włączone, tak wyłączone. O, moskitiera to jakaś. Taka to moskitiera. Zwykła siatka, żebyś łap nie wsadził. Światełko. O. Światła LEDowe. Nawet instrukcji nie dali. Nawet instrukcji nie dali. A tu? Kurwa, myślałem, że to większe będzie. To się montuje, dobra. Tu jest coś zaślepki. Dlaczego tutaj? A, zaślepki tutaj, do tego. Czym ja mam to skręcić? Dobra. Śrub nie dali. Jak ja mam to skręcić? Co? To wchodzi tu. Czym to się mocuje? Tylko to dali. A dalej? A dalej co? Nic nie ma. No dobra. <laughs> Chińczyk. Tak to światło. Tak to wentylacja to jest. Oczywiście śrub nie ma.
Oczywiście śrub nie ma instrukcji. Tu jest otwory. Wiedzieć, jak kupić śruby czwórki. 28, 26, 27, 270 mm. No dobra. Trzeba do sklepu. No i nagrywa. Bierz to i chodź. Uciekaj. Miałeś to wziąć.
Co miałem wziąć? A.
Siemaneczko. Dzisiaj ze mną jest pomocnik Mr. Andrzej i dzisiaj będziemy montować okno dachowe. I to nagramy. I zobaczymy, jak to wyjdzie.
Będzie elegancko.
Dobra, teraz muszę jakoś wleść. No, czekaj, bo muszę jeszcze bluzę wziąć. Odłóż to. Zobaczymy, kurwa, jak ja tam wlezę. Zostań, odejdź. Nie właź mi tu. Odejdź. Odejdź.
Tu, właśnie.
Trzymaj tą klapkę jakoś. Nie zamykaj tych drzwi.
No wiem.
O kurwa, nie wiem potem, jak ja zejdę stąd.
No, spierdol się.
Nie, może buty założę, wiesz. O, w klapeczkach to tak nie bardzo.
Dobra, dawaj.
Chyba ogólnie szmata będzie mi potrzebna.
Ah. 5 minut później.
Ech. Trzeba będzie dach przetrzeć, nie?
No. Dawaj.
To trzymaj też.
Co? Dobra, jak pierdolnie się rósł. Będzie słychać. No i zobaczymy, jak te stelaże, czy wytrzymają, czy nie.
To wytrzyma, ale tutaj.
A,
Ale szybciej to mi ucieknie spod nóg.
No dawaj. Nie bój się, bo ja sam w strachu.
O kurwa.
Dobra, będzie pan zadowolony.
O!
A, brawo. Tadam. I jestem na busie.
Dobra, daj mi taśmę, ołówek, metrówkę,
Panie youtuber, a jesteś pan przygotowany na robotę. Dobra, czekaj. Taśma. Taśma, ołówek. I co jeszcze?
całe te okno.
Dobra, łapaj. Dobra, uważaj. Okno idzie. Dobra. A, wyżynarkę chcesz?
Nie, masz to na razie odłóż.
A, bo odrysowuj.
Na co mi wyżynarka, jak ja to muszę odrysować?
Odrysowujesz, dobra, odrysowuj. No, czas start. Op, będę do kabarety.
No, coś takiego.
A nie parzyć cię w nogi?
Położyłem sobie po to też maty. Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj, gdzieś tutaj i gdzieś tutaj. W sumie tą drugą część możesz też mi dać. Ale to zaznaczyłem.
Jebnąć czy zabić?
Ale to widać. Ale dobra, zaraz zrobię.
<clears throat> Dobra, trzymaj to.
Ty, jest takie zimne. Jest takie gorąco, to nie jest ty. Dzisiejsze słoneczko jakieś zimne jest.
Po 15 już zbladło. 21 stopni max dzisiaj. No. Aha. Okej, o, już się tam, o.
I dawaj się.
Się coś ruszyło. Wyczyściłeś to? Wyczyściłeś trochę, tak?
Tak przetarłem, no na razie i tak nie będzie klejone, bo to najpierw trzeba obciąć. A na razie to trzeba obkleić,
O.
żebym mógł.
Dziurkę zrobić. I wtedy tylko...
Na razie muszę to obkleić, żeby móc to wymierzyć. Gdzie narysować, gdzie mają być linie. O, może tak.
O, to będzie lepiej, że jako to. Bo ci ołówek dojdzie. A jest wyższa.
No i z czego tu się bazować? Nie wiem. 255, 270, 80, 26,5, 800 to 26,5, tak? 26. Co ty kurwa robisz? Co ty robisz? 268, 268, 268, 270, 270. Dobra. 270. Masz telefon?
No mam.
800, odjąć 270, 530. Podziel na pół.
Podzielić na połowę.
Na 2.
265.
265. To gdzieś tu.
200 podzielić na połowę to ma 100.
A 100 mm to ile jest centymetrów?
10.
Ile?
10.
No, ty matematyku, ty.
To ja piątki miałem same z maty.
<laughs> Piątki miałeś w szkole?
A jak? No. Nie byłem jeden z lepszych z klasy.
Piątki same w szkole.
Nie pamiętasz, jak ci pomagałem?
No tak. Dziwne te 10. No dobra. Pyk. Pyk. Dobra. Teraz to tak mniej więcej. To idealnie, to mu daleko. Coś takiego. No i dobra.
Będzie pan zadowolony.
<laughs> No, a zobaczymy, co żem odjebał. Ale to na odpierdol zrobię. No, jak ja ci zrobię, to nikt tak nie zrobi. <laughs> Kurwa, tu większy otwór, tam mniejszy. No mistrz. Ale dobra, mam nadzieję, że... <laughs> Co to zasłoni? Dobra, dawaj wyżynarkę.
Z buta wjeżdżam. Z buta wjeżdżam.
A, zobaczymy. Ty, jak w masło to wchodzi, ty.
No jak to cienka blacha. O. <laughs>
Ale żem to... Przydałoby się... <laughs> O kurwa. Przydałoby się okulary założyć. <laughs> Człowiek!
Dawaj.
Ja pierdolę. Kurwa, ja prosto. No, człowiek zaraz to będzie spawał. <laughs> Widzisz to? Ja pierdolę. O kurwa.
Aha, ale to mało istotne jest, bo to i tak zakryje, więc to tam. Nic się nie dzieje, dobrze będzie. To się wytnie.
Tu nagrywaj, nie siebie.
A ja też chcę.
O! Dobra, tu jeszcze trzeba przyciąć. Dobra.
Jeszcze trochę?
Ja pierdolę. A tu?
Co tam się wydarzyło?
Ej! Weź, zejdź. Nagrywaj z tamtej strony w tą. Rozumiesz?
Nie.
Weź, zejdź, wejdź do środka busa, ustań przy ścianie, rozłącz to na razie. Tu go rozłącz.
No. Coś wyskoczyło, technologii. No.
Masz.
Dobra. Nagrywa?
Ale tak spod kąta, żeby było widać, że jest krzywo. <laughs> Widać, że jest krzywo?
No, pięknie z chuja. <laughs> Lepiej bym tego nie ujął.
Dobra, <laughs> próbuję. Ja pierdolę.
No, trochę lepiej.
Kurwa, tyle mierzył.
Tutaj jeszcze trochę byś musiał.
Czekaj, przymierzymy, czy to jeszcze trzeba ciąć, czy nie. Jak nie trzeba, no to nie.
Dobra. I co?
Jeszcze trochę. To nagrywa, ja nie.
A, tak, a. Bip, bip. Dzień dobry, jak panu idzie? Oho. Dawaj.
Jeszcze mało.
Bez dupy jest, bez dupy. Ja się musiał zasłaniać. <laughs> Misiu kolorowy. Chciałbym coś ci doradzić, o ile mogę. Teraz ja będę doradzał.
Aha.
Jeżeli byś wyjął z tamtej strony troszeczkę i włożył prosto, to byś nie musiał tego misiu ciąć. Rozumiesz?
Co włożysz?
Wyciągnij proszę z tamtej strony troszeczkę
Już tego nie włożysz.
i spróbuj włożyć tak.
Nie włożysz.
Nie? Aha, to czyli jeszcze troszkę. Wolno, to taka, ty ta blacha to faktycznie taka papierowa trochę jest, nie?
I do środka.
Co? Będzie co z tego?
Jeszcze kawałeczek tu wchodzi. Z drugiej strony jeszcze kawałeczek. Ale krzywo tam musiało.
Nie widać aż tak ci powiem.
No.
A to i tak nie ma znaczenia ci powiem, bo to i tak będzie zakryte, więc co tu się przejmować.
Kurwa. No troszeczkę. O. Petarda. Zobacz od dołu, czy tam.
Aha. Nie, no dobrze, no.
Dobra. Dawaj kamerę.
A, bo ty już dziury powierciłeś?
Tak. Chcę, szlifierka była po to, żeby te zadziory skasować.
Aha. Poczekaj, muszę go podłączyć.
<laughs> Daj, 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 połóż tam, o. Tak, masz. Dobra. Halo. Patrz.
No.
Te zadziorki draśnij.
Aha.
Ale nie za mocno, tak z wyczuciem.
Tylko pyk. Dobra.
Słyszałeś, co do ciebie powiedziałem?
Nie, a co?
Po rancie przejedź.
Aha, no ten zadzior, to zlikwidować. Dobra. Dobra, co tam?
Śrubkę jedno.
Dobra, skąd te śrubki teraz?
Kurwa, przecież brałeś.
A, tutaj, te, dobra.
Śrubę jedno.
No czekaj, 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 czekaj. Czekaj, kurwa, panie magister.
No, nawet pasuje.
Dobra. I to dobrze, nie? Pasuje?
Nawet pasuje.
No i super.
Połóż to.
Okej.
I daj mi papier ścierny.
Już chwilkę. Dobra, masz.
Weź ten. Odkurz te opiłki, co tam leżą.
A to trzeba to do wora od razu, to są duże kawały jakieś.
W tym miejscu właśnie mi padły mikrofony. No, szkoda. I dalej postaram się być narratorem. Będę mówił, co dalej robiłem. W tej chwili przymierzam ostatecznie okno, w którym miejscu już będzie. Biorę taśmę i zabezpieczam całe miejsce klejenia.
Do montażu okna będę używał Sikaflexu i nie będę go żałował, będę go dawał grubo i mocno, żeby później nie było żadnych problemów i przecieków. Rozsmarowuję go właśnie po całości, żeby wszędzie był klej. Dla pewności dodałem jeszcze troszeczkę kleju. No i chwila prawdy, wjeżdża okno. Mam nadzieję, że nie będzie ciekło. Do montażu używam śrub, który jeszcze je kleję, żebym miał pewność, że się nie odkręcą podczas jazdy. Jeszcze to wszystko skręcam do kupy i okno już jest zamontowane. I chodźmy od środka zobaczyć, jak to wyszło. Potem wrócił głos i dalej odcinka będzie normalnie.
Cyk, myk, fuch. Dobra. A kurwa. Przykleiłem się do Sikaflexa.
Kurwa. Powinienem zabezpieczyć te farbą antykorozyjną. <laughs> Ja pierdolę, majster,
No co, jak na odpierdol, to na odpierdol.
kurwa.
Nie ma lipy, panie. Nie może być za dobrze. No i wszędzie chciał tylko dobrze. Zrobi za dobrze i co?
Wszyscy będą chcieli.
I będę zazdrosny. I każdy będzie tak chciał. Nie, nie.
Zrobię za dobrze i wszyscy będą chcieli.
Tak.
<laughs>
Pięknie żeś to upierdolił.
Ja pierdolę.
<laughs> Lepszej lipy nie widziałem.
Kurwa.
Takie rzeczy tylko na YouTube u Adriana.
Ja pierdolę. Nie, nie. Kurwa, jakiś śmiech na sali. Kurwa, YouTube nagrywasz, człowiek.
Ty to się jednak znasz na robocie. Nie, że jak odpierdolić na przypał.
Kurwa, wszystko pierdolone w tym Sikaflexie.
No i po mistrzowsku, ja skapuję. To o to chodzi, nieżałowane to.
Dobra, tam, kurwa.
<laughs> Nieżałowane towaru było.
Kurwa, właśnie.
Piękna sprawa. O, patrzcie, jaka piękna chujowizna. Pięknie upierdolone. <laughs> Lajkuj to, dawaj tutaj jest śrubę, gościu, co ty, kurwa, omija śruby?
Dobrze.
Ja.
Ja. Ja pierdolę, dobra.
Zamiast tutaj zaizolować to taśmo. Ach. No i te Chińczaki, że to kurwa z Europy przyszło, kurwa.
I to by było na tyle montażu okna dachowego w moim wykonaniu. Zrobiłem jak umiałem, robiłem to pierwszy raz. Także dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się podobało montaż w tym wykonaniu, napisz komentarz, daj łapkę w górę. No dobra, jak Wam się podobało, wiecie co robić. A jak nie, to pies się ucieszy, że coś leciało w tle i gadało. Do zobaczenia w następnym odcinku. Oby następnym razem nic się nie odjebało. Siema, cześć.